Witam serdecznie na madziaczyta kropka p l. Zapraszam dzisiaj na bajkę o szarym domku, którą napisała Katarzyna Szestak. Czyta Magdalena Rosińska. Rozdział pierwszy. Ulica Wietrzna. Za srebrną rzeką, za czarnym lasem, tam gdzie często spadają gwiazdy, leżało herbatkowe miastko. Miało swoje ulice: rumiankową, miętową, malinową, hibiskusową i jeszcze siedem innych. Przy każdej ulicy stały kolorowe domy, żółte, niebieskie i pistacjowe, a każdy z nich miał swoich mieszkańców, dużych i małych, wesołych i poważnych. Tylko jedna ulica w herbatkowym miastku różniła się od innych. Ulica Wietrzna. Była wąska i kręta. Rosły wzdłuż niej smukłe topole. Na tej ulicy rządził wiatr. Ćwiczył tam szumy, gwizdy, świsty i piruety. Wszystko zmieniło się w pewien lipcowy czwartek. Herbatkowe miastko nawiedziła gwałtowna burza. Srebrne błyskawice spadały na ziemię z wielkim hukiem. I nagle na końcu ulicy Wietrznej pojawił się domek. Wyrósł jak grzyb po deszczu. Był szary jak niebo podczas burzy, miał szare ściany, drzwi z szarych desek i komin z szarego kamienia. Dach też był szary, a w dodatku dziwaczny, krzywy i szpiczasty jak kapelusz czarownicy. Mieszkańcy herbatkowego miastka patrzyli w stronę tajemniczego domu i mówili: cóż tam wyrosło? Na ulicy Wietrznej? To niemożliwe. Kto chciałby mieszkać na jednej ulicy z wiatrem? Może to dom wiatru? Ale śmieszna, malutka chatka z krzywym dachem. Brzydki ten domek, taki szary, dziwaczny. Cudak jakiś. Ciekawe, kto w nim zamieszka. Pewnie nikt. A szary domek stał i moknął na deszczu, ale nie rozumiejąc ani słowa z rozmów, i tylko wiatr odważył się podlecieć całkiem blisko, żeby sprawdzić, co to za dziwactwo wyrosło na jego ulicy. Szary, szumiał wiatr, wirując wokół domku. Lepiej stąd znikaj, to moja ulica. Ale mowy wiatru szary domek również nie rozumiał. Stał więc tylko i obserwował szare chmury, szumiące topola i kolorowe domki. Mijały dni. Mieszkańcy herbatkowego miastka wrócili do swoich spraw i przestali rozmyślać o dziwnym domku. Tylko wiatr nie mógł się pogodzić z tym, że ulica Wietrzna nie należy już do niko, tylko do niego. Nie lubił szarego domku i wcale się z tym nie krył. Przylatywał i syczał złowrogo. Sss, sss. Próbował też zrywać dachówki.
Szary domek nie rozumiał, dlaczego wiatr to robi. Skrzypiał więc tylko cichutko, poruszał szarymi okiennicami, ale wiatr nadal wydawał przeraźliwe sssss. Pewnego wieczoru wiatr przyleciał jak zwykle. Szumiał i gwizdał, wirował szybko, aż nagle wpadł przez komin do wnętrza szarego domku. Wpadł i schował się pod fotelem. Nie mógł uwierzyć w to, co zobaczył. Szary domek w środku był cały kolorowy. Kolorowy jak tęcza i ciepły jak piec kaflowy. Ściany miały kolor nieba, na podłodze leżały zielone dywaniki w złote grochy, fotel, pod którym ukrył się wiatr, był w pomarańczowo-czerwone paski. Tuż obok stał turkusowy stół na jednej nodze, przykryty serwetką w różową kratkę. Wokół stołu trzy krzesła, każde inne. Jedno było purpurowe, drugie obite ciemnozielonym zamszem, na trzecim, czarnym, spała żółta poduszka. W kuchni na półkach fioletowego kredensu piętrzyły się niebieskie filiżanki, talerze w kropki i emaliowane garnki. Na środku stał żeliwny piecyk, w którym wesoło tańczył ogień, a na nim czerwony czajnik z herbatą pachnącą deszczem. Na strychu szarego domku mieszkały książki. Olbrzymie stosy książek w twardych, kolorowych okładkach. I kufry, w których spały lśniące bombki, bałwanki na sznurkach i pozłacane szyszki. I była jeszcze piwnica, najciemniejsze miejsce w szarym domku. Stały tam słoiki, a w nich wiśniowe konfitury, dyniowe musy, truskawkowe kompoty i mnóstwo innych pyszności. Wiatr siedział pod fotelem kilka chwil, a później zawirował cichutko. Poruszył firankami w gwiazdki, podleciał do piecyka i przywitał się z ogniem. Zatańczył z parą wydobywającą się z czerwonego czajnika i uciekł. Wyleciał przez komin i nie było go kilka dni. Kiedy wrócił, nie szumiał już złowieszczo. Pląsał tylko pośród topoli, a potem przez komin wleciał do domku. Sz, sz, szepnął cichutko. Sz, sz, odpowiedział mu szary domek. Dziękuję i zapraszam na kolejną część.